Cały tydzień. <laughs> Poza tym, że nic.
To już jest coś.
To już jest coś, tak? Zaszalowałeś, mówisz.
Ja odpoczywałem.
Czemu?
Bo nie mam czasu na głupoty. To jest.
Mikrofon.
Aha. Wichajster to jest, człowieku.
Leję beton? Będziemy zacierać znowu. Tym razem nam się uda, czy nie?
Tym razem to ja siedzę i czekam.
I pilnuję, i pilnujesz.
Ja czekam.
<laughs>
Ja dzisiaj tu mamy dniówkę, nockę.
O trzeciej w nocy będziemy...
Ja pierwsza dżemka teraz.
En nomine Patre, Filii, et Spiritus Sancti. Halu. Dzień dobry, na budowum. Sanctum Sanctorum się stawia. Kafatro. Całkiem ładne, a co z tego? Co z tego? Gówno z tego, nic z tego. O, co to jest? AWE, wydech. I bardzo dobrze i niech krzyczy.
Mateusz udaje, że spawa. Łukasz udaje, że nosi.
Ty udajesz, że łapiesz.
Maciek to udaje, że udaje. Że go ręka boli. A, tamten to jest zasłoń, to on jest przemyślany. <clears throat> No, do garażu mu najlepiej wsadźcie, na środek. Lepiej mu się będzie robiło. Ale to jest, wiesz, mało istotne. O, proszę bardzo. Dzióbci spawa. A mi kamera spadła. No. Nosimy, nosimy, nic się nie dzieje.
Tak będę nagrywał, bo będzie bezpiecznie, nie widać co robisz.
Masz tego?
Masz.
Co tak nagrywasz od dołu do góry?
A to bo nie dam rady wyżej.
Ale ładnie pokaż.
Ładnie pokazać?
Szelki, melki.
Jesteś...
Masz tego?
Jest... Co?
No kurwa, śrubę masz w kieszeni.
Śrubę mam. Mam śrubę. Dopchać ci?
Co tu chcesz dopchać?
Dekarz! Dekuj to.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jest. Doszło. Pięknie.
Uwaga. Trzymaj to.
Pięknie. No, następna. Weź tego buta.
Piotruś, skręciłeś tam?
O, to mocno.
Dobra, czekaj, jest na przejście.
Dobra, kamerę chowam, bo to nie ma sensu.
Przytrzymaj to.
Załóż przewody, nie?
Nie bój się, kurwo.
Od razu. Tak jak były założone.
Ała, to ma...
Czy nie?
Jeszcze luźno chodzi?
On tego nie wkręci!
No bo zaraz się zagrzeje i wkręcę, nie ma problemu. To się nic nie dzieje. Po co mi ta
No bo oni se spieli pewnie.
Gdzie mam ucinaczek? A, nie brałeś mi ucinaczek?
Ja musisz sobie samemu radzić, bo masz tylko Mateusza!
A ja się nie nadaję do roboty.
Maciuś, tylko ja tu jestem, żeby się nie ściągnął na
Bo ja jestem koordynatorem jak Tomek. <laughs>
Ja cię kurwa! No pierdol!
Dokładnie, jaka praca, taka płaca.
No to popijaj, ja to...
Jezu, ręce dałem!
Maciej, no delikatnie, bo... Zęby mi znikną! Marceliko!
Tylko auta są. Bardzo bym ci chciał pomóc, bardzo, ale nie dam rady. Ja mogę ci koordynować. Zrób to ładnie, bo mi na tym zależy. A ja stoję na rusztowaniu, bo nie dam rady. Na zwyżce, że się bał, a ja na odwrót. Ja tym belkom nie ufam, bo się nie ruszają, ale są drewniane. Ty się czujesz jak w domu. Korytarze masz.
A co mi tu? Spodnie mi się chodzi. No i na YouTube'a to. Zamknięci.
Czemu? Jesteś dekarz.
Nie przy...
Dekarz.
Jestem...
Nie widziałeś, jak dekarze stoją na dachach?
Alternator.
Ty widziałeś jakiegokolwiek dekarza, a zwłaszcza górala, żeby miał szelki?
Przekli, mekli. Jak to próbował to iść?
Miejsca intymne. Seks.
Intymne.
Tu jest kondłata. I cała druga tam leży jeszcze.
Trochę tu postoję.
A...
Wypadł magnes.
O, magnes. A ile lepszy? 60 zł. Za młotek. 70 zł za młotek ile? 68. O, daj mi Bóg do tego Żyda, to go nie będę mówił jak.
Aby go krew wzięła na.
Dobra, bierze to człowieku. Bo nie ma czasu. O cię, przecharkam cię. Robisz to?
No to poszedł.
<laughs> Trzeba było dłużej wkładać. Gdzie ci to mam naciągnąć?
Tam. Na noc, na dzień. A nie ma magnesu. 70 zł za młotek. Szło.
No i teraz Rockefeller. Whipem na górę, butem w dół i lala. Ała, moje kolano. Złamane już. Na dno, na dnie. Hu, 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 hu.
Tak mi zaciąga po kręgosłupie.
Zaciągnij se ten paseczek. Ten.
Ty masz kręgosłup?
To, co masz po lewej stronie.
To?
Tak, odepnij se to i z tyłu se to zapnij.
No co? Tu nic nie ma. Przecież tu nie ma nic.
No to, albo ten. No nie, nie widzisz, co tu mam to. No i na tylne te se zapiąć.
A to chłopie, to teraz nie dam rady tego zrobić.
Bo?
Bo jak?
Na siłę.
Jutro jest A4.
Bawienie w nogach.
Mocno! Dobrze. Co to? O! Aż mnie bujło. Tu naciągnę, ale tam nie u mnie mam rąk. Pamiętaj, Mateusz, najważniejsze to się nie bać.
Teraz już się nie boję.
O! Ja się teraz przestraszyłem.
Ja nie przestrzennej. Nie widzę przestrzeni, to jest git.
Tam na tym powinien być zawieszony i się timelapse kręcić.
No powinien być.
Ale ty nie pomyślisz.
Dobrze ty myślisz. Nagra znowu 40 minut i nic nie powiesz.
<laughs> Niech się baczą!
Na co?
Na ciebie jak spadasz. A tu bym dobry filmik nagrał.
No nie
Zaraz skakam na dach do busa. Wpadnę do środka to.
Ale wiesz, Kasperka, jaką będziesz miał oglądalność?
O chłop! Weź to na środek daj, Mongole. Co to jest takie krzywe? Co tam jest pod tym?
No jest. Nic nie ma. Dla ciebie troszkę.
O, jesteś. Daj tego od razu, takera.
No ale zostawię na dole na rusztowanie.
No tak. Maciek, podasz takera?
I nożyk!
Nożyk chyba mam w kieszeni.
Nie masz, bo Maciek obcinał tą szmatę.
A, ale nie.
Mateusz tam miał gdzieś takera.
Tu jest!
Gdzie?
Chcesz ten motek?
No pewnie. Gdzie robię?
Nie naciągnięta ta folia. Nie naciągnięta. W ogóle nie naciągnięta. Będzie tak wisiało, kurwa, tak.
To przypnij ją takerem i będzie już naciągnięta.
To czego?
Masz.
Ale do czego ja ją mam tu przy tego?
Do drewna! Do czego? Do sufitu?
Patrz. Debilu. Do czego ja... A tu? To powinno iść...
To se ją złóż! Tak se ją złóż. Jak kartkę papieru i naciąg. Jak ci przeszkadza, masz.
Nie przeszkadza, absolutnie, ja trzymam łatę.
Bo mi będziesz bo nie lubię jak się ktoś...
Nie, absolutnie, ani słowem się nie ani słowem się nie odezwałem do ciebie, debilu.
Bo nie lubię jak ktoś mi się tu dupca. No.
Ja trzymam łatę.
Ja ci też zaraz będę trzymał.
Popatrz, jak trzymam.
Takel. Nie wiem, żeby tu...
Noga!
Rysiu!
Nie współpracuję z tobą?
No nie chcę się w ogóle przemieszczać.
No, nogi tak mają właśnie.
Jeszcze tak samo. Takel.
<laughs> Ale ile szyłek naraz.
No musisz przetrzeć. Uwaga, chodzę. Uwaga! Maciek, uważaj.
Nie, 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 bo ja trzymam łatę. Teraz to się wypruło.
Masz, bo jest rozładowana.
Maciek, masz, bo jest rozładowana. A po coś ty stąd szedł? Jak ty tu miałeś stać? Nie wiem, ale byś to wziął ode mnie w takim rozrachunku. La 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 la. Mama Makita. I opa hej. I opa hej.
Teraz coś się nagrywa. Witamy ponownie na dachu. Garaż jest do sprzedania. Żyleta. Prawie bez dziur. Jakby ktoś chciał, to call me. No. Tniemy, nic się nie dzieje. Bo coś się będę dziać. O, bardzo dobrze. Prawie prosto. Ty wyjdziesz. O, pięknie. O.
Bardzo fajnie się tu chodzi. Jest to niezwykle przyjemne. A robię samemu, bo tak, po prostu. Zdebila ceni debile tam stoją. Mordercy, gwałciciele, sadyści. Widzisz? Nie. To jest ten Montek. Hop, hop. Hop, hop. No. Mateuniu był na badaniach. Wyszło mu, że ma domieszkę krwi w alkoholu. Czyli wszystko jest w normie. Lekka bolerioska, ale to... Lekarz mu powiedział, że jak go zacznie wyginać bardziej niż teraz, to dopiero coś się dzieje. Także wszystko jest w normie. Ja mam 4 boleriozy na przykład i nic się nie dzieje. Wali mnie to. Idę się położyć. Pić mi się chce i głodny jestem. Plus do tego chory. Ale to tam.
Tam ci pobrali 11 na ciąży na pierwsze badanie.
Nagrywamy zejście z dachu fachowe. Nie jakieś pedalskie. Te tamte. Zapomniałem, jak to się nawet nazywa. Popatrz, no popatrz. Kto to tamto wyciągnie? Nie wiem. Rusztowanie, dokładnie. Ty! No, spróbujmy. Przecież miałem więcej punktów podparcia. Tak mi się pamięta. Ale to. Mało istotne. Trzymają się te buty. Jodę! Gdzie?
No.
Wystawiłeś tam pilarkę? Wystawiłeś pilarkę? To wystawże ją na górę. Trakcja. Boki 3, góra 6. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, hop. Whip, whip, whip. Stefania. Łabadi di bajar. Mua. Stójże, co ty to robisz? Dach robi tak. Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Mateusz, wychodź na dach i obcinaj z tamtej strony wszystko już. Bo ja już straciłem dzisiaj konwekcję twórczą. Na siłę. Hop, hop, hop. Zabujało mną. No i dobrze, i fajnie, i gitara, podoba mi się to.
A co miał zrobić? No wyrozkręcał i zostawił, poszedł w cholerę. Tu takie... Co on to narobił? O! Zrzucił silnik. No i może się naprawi. Na sobotę. Ja nic nie mówię, ale bus na popołudnie jest potrzebny, a czas realizacji chyba jest na sobotę, na Wielką Sobotę. Czas realizacji chyba na Wielką Sobotę będzie.